Witaj, piękna duszo, zapraszam Cię na energię na dzień dzisiejszy. Wybiorę jedną kartę. Zachęcam też do zostawienia obserwacji, subskrypcji, ponieważ dzisiaj na kanale zaczną pojawiać się czytania dla znaków zodiaku na miesiąc grudzień. Jaka energia na dziś? Na dzisiejszy dzień? Mamy rycerza buław. Rycerz buław, ognista energia. Energia ruchów, energia bodźca, energia reakcji. W dniu dzisiejszym ruszy Cię coś z miejsca. Warto zaufać impulsowi, podążyć za tym, co Cię ekscytuje. Świetny moment na odważną komunikację, na nagrania, na działanie pod presją intuicji. Właśnie dziś Twoje pomysły mogą chwycić od razu, przynieść od razu jakiś fajny efekt. Energetycznie karta może mówić: idź za iskrą, ruch przyniesie Ci więcej niż planowanie, więcej niż stagnacja. Czyli mimo poniedziałku dzisiaj ruszamy z kopyta. I teraz karta myśli pozytywnych na dzień dzisiejszy. Jedna energia. O, wypadło mi. Uzdrawiasz się. Uzdrowienie następuje sezonowo. Nie można go przyspieszyć ani zmusić do dostosowania się do harmonogramu. Tak często przeklinamy nasiona, które nie zapuściły korzeni, nie zdając sobie sprawy, że to nie był ich czas. Potrzebują więcej wody, światła słonecznego i pielęgnacji. Dręczenie siebie blokuje regenerację. Czasami uzdrowienie, na którym się skupiamy, nie jest uzdrowieniem, które ma miejsce. Zachodzi o wiele głębsze uzdrowienie. Mój drogi, bądź cierpliwy, uzdrawiasz się. Piękna karta, piękne przesłanie. Życzę Wam miłego dnia.